Konopsky nie daje Konopsky nie daje za wygraną i już trzeci miesiąc.
Ej! Kiedy to było nagrywane, że śnieg?
Konopsky nie daje za wygraną i już
Glownikow wysłał pięć złotych. Dramy, dramy,
No przecież spadł,
Wczoraj
dramy, łe, łe, łe,
kurwa,
padał śnieg.
afery budowlane, kutasowe, anusowe,
niedawno.
Wczoraj padało u mnie.
chuj w te dramy, już tym żygam
Tak?
No.
osobiście N W M jak reszta, bo te dramy są o nic i do zasięgów.
To nie padało u ciebie?
Ten internet się zamienia kurwa w F B I powoli, mam dowody, mam brudy, łe, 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 ja pierdolę.
<clears throat> Wiecie co, widzowie? Mi się wydaje, że spoko, jeżeli ktoś ma spinę ze sobą w necie i to wyjaśniają. Nie wiem, Xayoo miał spinę z Gimperem. Spoko. Była spina, jeden nagrał, y, tfu, Xayoo powiedział na streamie, tam ten nagrał i tak dalej. Koniec tematu. Oni sobie między sobą to wyjaśnili. Ale te kurwa wszystkie kanały, które wokół tego krążą. Oj kurwa. No nie wiem, no. Internet to takie miejsce, że teraz jak są te gale i tak dalej, no to z każdym kurwa mniej więcej się znasz. I wiesz, jak masz z kimś przepychankę, to masz z kimś przepychankę, a tutaj ci się wpierdalają. A takie to jest kurwa. Takie to jest srakie.
trzeci miesiąc grozi potężną teczką i filmem o mnie.
Chyba się starzejesz i wypadasz z formy. Jak chcesz usłyszeć moje zarzuty, to po prostu na nie poczekaj.
Dzięki, Wróblewski.
Dostaniesz wszystko na tacy w swoim czasie.
Jednak tym razem popełnił ogromny błąd i dostarczył dowodów na samego siebie.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Dodatkowo skontaktowali się ze mną inni twórcy i dostarczyli bardzo ciekawych informacji na temat Konopa. Konopsky na początku stycznia nagrał bardzo mocny film o Krzysztofie Lekstanie. W swoich materiałach nawoływałem do tego, by Konop przeprosił. Konopsky zarzeka się, że już to zrobił, a ja po prostu manipuluję, by mu zaszkodzić.
Jeśli tak bardzo naciskałeś, abym przeprosił w sprawie Leksia, co zresztą zrobiłem wielokrotnie, ale dalej stosujesz narrację, jakbym tego nie zrobił, więc przypomnę jeszcze raz. Przepraszam.
Powiedzieć przepraszam, to nie, nie mogło przejść przez gardło.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Tak, Konopsky, przeprosiłeś, ale tylko swoich widzów, bo cię zaczęli masowo odsubskrybowywać. Natomiast moim skromnym zdaniem przeprosiny należą się przede wszystkim Leksiowi.
Co ty?
Przeprosił czy nie?
Nie, no gdzie?
Tak już na chłopski rozum. Jakie krzywdy ponieśli twoi widzowie? Obejrzeli twój odcinek, mieli trochę rozrywki i tyle. Poszli dalej. Natomiast Leksiu po twoim materiale chciał ze sobą skończyć. Stracił źródło dochodu i został odsunięty od
No Leksia szkoda bardzo.
projektów. Żebyśmy wszyscy mieli jasność, przejdźmy razem przez materiały Konopa. Najpierw opublikowałeś film sugerujący, że Leksiu chce bzykać czternastolatki.
Chcesz wpaść do czternastolatki?
Gdy internet okrzyknął go pedofilem, dolewałeś oliwy do ognia, publikując na Twitterze umiejętnie
Dziękuję, Aliksonek.
Sadek dla Leksia.
wycięte screeny, tak by wyszedł na jeszcze większego oblecha. Gdy udowodniłem, że się pomyliłeś, nagrałeś drugi odcinek, gdzie całą winę zrzuciłeś na piętnastolatkę, samemu nie wyrażając wtedy żadnej skruchy.
Dziewczyna z poprzedniego odcinka dużo namieszała.
Leksia grillowałeś jednak dalej, wyciągając jego prywatne rozmowy z Tindera oraz publikując jego bąki. Dopiero gdy wytknąłem ci wraz z innymi
No dobra, ale bąki to akurat śmieszne były, to nie jest kompromitujące w ogóle.
kanałami komentarzy, że to ty ponosisz za to wszystko <laughs> odpowiedzialność i dopiero gdy subskrybenci zaczęli odchodzić,
A jeszcze to był taki bąk na, na, na jebce, to był taki bąk na najebaniu, że kurwa uh, uh, i tak wyjebał się.
postanowiłeś przeprosić. Problem jednak w tym, że nie przeprosiłeś Leksia, a subskrybentów. Co więcej, zaraz po przeprosinach skierowanych do widzów, dalej obsmarowywałeś Leksia, twierdząc, że jest obrzydliwy.
Opieranie się na samych zapewnieniach było dużym błędem, więc e, przepraszam. Wciąż uważam, że to, co robił Leksiu jako jeden z topowych influencerów, było obrzydliwe.
To, jak Leksiu pisze w prywatnych wiadomościach z dziewczynami na Tinderze, to raczej póki nikogo nie krzywdzi, jego prywatna sprawa.
No to też się zgodzę.
Żeby mieć jasność, bezpośrednio po twoim filmie zapytałem Leksia, czy przeprosiny dalej się nie pojawiły. Warto tutaj podkreślić, że piętnastego stycznia Konopskyy zapowiedział, że odniesie się do wszystkiego w obszernym materiale. Zapowiedział, że przeprosi Leksia i widzów.
W przyszłym tygodniu odniosę się do tego w bardziej obszernym materiale. Przeproszę też tutaj Leksia oraz was widzów za, jak się okazało, błędną informację co do wieku jednej z dziewczyn.
Finalnie jednak przeprosił tylko widzów, pomijając przeprosiny dla Leksia.
Nie wydaje mi się, że Konop jest osobą, która by mogłaby się czysto przyznać do błędu i powiedzieć: przepraszam, zjebałem.
Myślę, że dokładnie przedstawiłem sprawę. Leksiu również potwierdza, że akurat jego nie przeprosiłeś.
Ale dalej stosujesz narrację, jakbym tego nie zrobił.
Dlatego wiesz co, Konop?
Weź nie pierdol.
Ciekawe jest jednak to, że przeprosin oczekujesz ode mnie.
Czy ty naprawdę nie uważasz, że należą mi się przeprosiny za to, że wcisnąłeś mi te wszystkie zarzuty, które sam sformułowałeś i sam wsadziłeś mi w usta? Czy nie uważasz, że przez twoje teksty i fałszywe wnioski mój wizerunek przez twoje filmy się pogarsza?
Moim zdaniem, jeśli chcesz się dowiedzieć, kto stoi za twoim gorszym wizerunkiem, to wystarczy spojrzeć w lustro.
Kto to jest?
To człowiek, który bardzo szkodzi Konopowi. Siup.
Jednak jeśli ktoś ma dalej wątpliwości, że to Konopskyy
No nie wiem, kurwa, to taką narrację robi pajaca z Konopa.
raz za razem strzela sobie w kolano, to sam zainteresowany postanowił rozwiać wszelkie wątpliwości. Konopskyy, skup się teraz, bo wiele się nauczysz.
Tu mamy kolejny przykład domniemań i fałszywych informacji od pana Wardęgi.
<laughs> Klocuszek, kochany.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Okej, błędnie założyłem, że Konopskyy przestrzega prawa i płaci ludziom za ich pracę. No cóż, tutaj chłopie się potwornie pogrążyłeś.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Nie wiem, czy wiesz, ale skoro nie zapłaciłeś ludziom ani złotówki, to złamałeś prawo.
Wynagrodzenie za pracę przysługuje pracownikowi zawsze, nawet jeśli przepracował zaledwie jeden dzień. Pamiętaj, że zgodnie z prawem coś takiego jak bezpłatny okres próbny i bezpłatny dzień próbny nie istnieje. Niestety wielu nieuczciwych pracodawców wykorzystuje brak doświadczenia i wiedzy, zwłaszcza młodych osób.
Niezależnie od tego, jaki rodzaj umowy planowałeś zawrzeć, to za okres próbny zawsze należy się wynagrodzenie. Wynagrodzenie należy się nawet, gdyby okres próbny wynosił jeden dzień. Ale ile trwał on w ogóle u Konopa?
Miało to trwać dwa tygodnie, a trwało
Ja to co to ma wspólnego z ich kłótnią, kurwa? To jest czy Konop płaci ludziom, kurwa, no co mnie to?
łącznie cztery. Żadna z osób w okresie próbnym nie otrzymała nic.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Że jest oszustem?
Ludzie pisali mu newsy do odcinka i nie dostali złamanego grosza.
A.
Pogratulować żyłki do biznesu. Z pewnością ten odcinek oglądają także fani Konopa i być może myślą, że Konopskyy nie zapłacił komuś, bo ktoś żadnego newsa nie napisał.
Ale dziadzio! O, ale koks!
Z przyjemnością rozwieję wasze wątpliwości.
Ty nie dostałeś w ogóle pieniędzy, mimo że twój news był w odcinku? To był nie jedyny mój news, ale ten akurat użył jeden do jednego.
Jak myślicie, że widzieliście już wszystko, czyli walka niskorosłych albo kobiety z mężczyzną, to posłuchajcie tego. W Rosji, to chyba nikogo nie dziwi, miała miejsce najdziwniejsza walka w historii. W walce wzięła udział kobieta, nazywana również chłopczycą. Naprzeciwko niej stanęli siedemdziesięciopięcioletni mężczyzna wraz ze swoim wnukiem. Pomimo ogromnej przewagi kobiety, walka ostatecznie zakończyła się remisem. Jak wy macie pomysł na jakieś bardziej chore, freakowe zestawienie, to podzielcie się tym w komentarzu. Najbardziej oryginalny komentarz dostaną serduszko.
To był nie jedyny mój news, ale ten akurat użył jeden do jednego. Ani grosza i usłyszałem, że były chujowe.
Tak, moi drodzy, Konop jest na tyle bezczelny, że mimo, że brał kogoś newsy jeden do jednego i tej osobie nawet nie
<laughs> Ale rikcz! <laughs> Ja pierdolę.
zapłacił, to jeszcze na koniec powiedział jej,
Że kiepsko pisze. Prawie miesiąc się starałem, codziennie się udzielałem, pisałem scenariusze, newsy. Kilka z nich słowo w słowo użyłeś w filmie. Scenariusze to mega mierne, dużo trzeba było zmieniać.
Kurtyna, moi drodzy. Ten youtuber od kilku lat pouczał nas wszystkich na temat tego, jak należy się zachowywać w internecie.
Co w ogóle grozi Konopskiemu za to, że nie zapłacił ludziom za okres próbny? W przypadku naruszenia obowiązków wypłaty wynagrodzenia pracodawca podlega odpowiedzialności wykroczeniowej i może zostać nałożona na niego kara grzywny w wysokości od tysiąca do trzydziestu tysięcy złotych. Warto tutaj przypomnieć, że na okresie próbnym było kilkanaście osób, a więc może uzbierać się z tego spora suma. To ja już chyba wiem, czemu ty tak naciskasz na walkę ze mną.
Mogę mu zrobić rekord zero trzy, jak chce. <laughs> I go najebać.
Dodatkowo ona z
Okej.
Masz. Poczęstuj się. Nie dla psa, kurwa!
Ciekawe jest tutaj również to, że Konopskyy nie może wykonać żadnego manewru, by się obronić. Nie może także powiedzieć, że pracownicy kłamią, bo przecież sam się wsypał.
Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego.
Mam kontakt z kilkoma osobami, którym nie zapłaciłeś. Co do reszty, to radzę ci ich przeprosić, wybłagać, by przyjęli wynagrodzenie i pocałować w rączkę.
Pięćdziesiąt, proszę pana, się znajdzie. Dziękuję bardzo, całuję rączki. Oczywiście, proszę pana. Czy napiją się panowie wódeczki? Tak zapytasz, chamie pierdolony. I wódeczka musi być zimna.
I gęsta. Jak sok z
Zastanawiacie się jednak pewnie, że skoro za okres próbny nie zapłacił, to może przynajmniej sowicie wynagradza tych, którzy trafili do finalnego research teamu.
Aż bym se obejrzał.
To zapnijcie pasy. Stawka za tydzień pracy to dwadzieścia złotych, płatne co dwa tygodnie.
Luki? A, Luki się zmutował. Widzowie, Luki na fasolach, Luki na fasolach jest lepszym pracodawcą niż Konopski, kurwa, na newsach.
To kurwa.
I wiesz ile, Luki, wiesz, nie, poczekaj Luki, kurwa. Luki, wiesz ile dostają ludzie, z, czekaj, za dwa tygodnie czy za tydzień? Za dwa tygodnie, tak? Za dwa. To jeszcze raz.
To może przynajmniej sowicie wynagradza tych, którzy
Da, czekaj, bo Greg pod drzwiami.
Czekaj, Luki, tylko ci powiem.
trafili do finalnego research teamu.
Pod drzwiami. No to ja mogę, kurwa.
To zapnijcie pasy.
Zwy.
Stawka za tydzień pracy to dwadzieścia złotych, płatne co dwa tygodnie.
A, okej.
Czuć pieniądz. Czuć pieniądz.
Do rzeczy.
Aha, okej, dobra.
Za podsuwanie ciekawych newsów proponuję dwadzieścia złotych tygodniowo, płatne co dwa tygodnie poprzez PayPal.
Dobre pieniądze, można za to kupić kole, chipsy i jeszcze starczy na maczugi keczupowe. Dobra płaca dla dziesięciolatka. Ale wiesz, Konop, chwaliłeś się, że finalnie większość zatrudnionych osób jest powyżej osiemnastu lat. Nie jest to trochę wyzysk? Sam wiesz, że research i pisanie newsów to nie jest taka łatwa robota, bo sam wielokrotnie ją spierdoliłeś.
Konopski, król researchu.
Ja rozumiem, że musisz teraz oszczędzać, bo na tapecie jest sprawa sądowa z Leksiem, ale przynajmniej nie mów, że napisały do mnie osoby, których nie przyjąłeś.
A jak zostali wyrzuceni z Discorda, to polecieli do ciebie z informacjami.
Tak naprawdę napisały do mnie osoby, które były zawiedzione twoją ofertą. Jesteś cwany, ale pamiętaj, że masz firmę zarejestrowaną w Polsce, więc przynajmniej przestrzegaj polskiego prawa i zapłać im należne pieniądze za okres próbny, młody biznesmenie.
Nie no dobra, widzowie, no to to już jest takie kurwa, no nie, no skurwysyństwo to jest. No serio, możecie u Lukiego na Fall Guysach więcej dostać. Zresztą Luki do mnie mówi tak, ty Japczan, jak grasz w Fall Guysy, też dawaj, dawaj też po pięć dyszek. <laughs> Mówi, zobaczysz, widzowie będą zadowoleni. Mówię, no dobra Luki, dzięki. Ale no to to już jest kurwa jakiś dramat, ty. To jak kurwa niekiedy kody na Kinguin tutaj są wklejane kurwa za więcej przez dzień niż ten jego cały research team kurwa przez miesiąc zarabia. To jest kurwa jakiś, no żart kurwa, to... to...
Ej, Greg chyba spierdoli z moim żarciem.
Dobra Luki, chuj z Gregiem, słuchaj tego.
<laughs> Co?
Wiesz Luki ile Konopski płaci za tydzień y, roboty u niego? Przy szukaniu newsów?
O, czekaj. Czekaj, zwy.
A, dobra, Na, nawrót Grega. Luki musiał powiedzieć, że Greg kurwa i się śmiać z tego, no to zaraz mu wytłumaczymy.
Konopski w swoim materiale bronił się tym, że co prawda jego research team miał stworzony spe... Co prawda jego research Konopski w swoim
Czy to Błoński?
materiale bronił się tym, że co prawda jego research team miał stworzony specjalny kanał do szukania brudów na mnie,
Czyli istnieje taki, taka zakładka odnośnie Wardęgi ogólnie?
To nie Błoński? To on?
Tak, istnieje.
Nie.
no ale te posty o mojej dziewczynie to ktoś skopiował z wykopu i on nie planował nic nagrywać.
A.
Ty, jaki fajny ziom.
Bo nigdy nie chciałem tego użyć. To,
A co zrobił?
No nic.
A.
Fajny taki.
Ty, odpowiesz mi w końcu, Luki, wiesz, ile Konopski płaci za tydzień roboty u niego?
No, skąd on to kurwa wiedzieć?
No ale jakbyś miał strzelić, za tydzień.
Nie wiem, nic.
Szuk...
Zero.
Nie no, płaci, płaci, ale za tydzień szukania newsów.
dwadzieścia P S C?
No zgadłeś.
<laughs>
Naprawdę dwadzieścia, tylko że na PayPala. Rozumiesz to, kurwa?
A ile on zarabia? Ile on zarabia miesięcznie na oko?
To jest cud jebany.
To jest taki, kurwa sk... Ja pierdolę. To jest, kurwa... Konopski ile zarabia?
No w chuj zarabia, no.
ekipa ostatnio wydała,
Zaraz ci powiem, kurwa. Miesiąc.
Na pewno. No, chuj.
No kurwa, no on w chuj zarabia na tych filmach. Ja, kurwa.
No z trzydzieści ka, czterdzieści.
No ja mam mniej filmów, bo ja mam filmy z tego, nie? Z...
Coś takiego.
Co raz z jakiegoś vloga nakręcę, on tych newsów może nimi srać, nie? No to... Gdzie tu są?
No jeszcze nie wiadomo jak tam ten, jego, jego ciuszki, nie? Czy co to tam ma? Czy to coś takiego.
Nie no, on w chuj musi zarabiać, no. On wyświetlenia też ma duże przez to, że to są newsy. I newsy się ogląda raczej od początku do końca, oglądasz sobie newsiki, co się dzieje i wypierdalasz. Nie jest to jakieś takie, że... Nie no, no w chuj musi zarabiać.
Dobra, dwie dychy na piwku dla Grega, kurwa, trzymaj, ziomuś.
że pojawiło się to na grupie, skopiowane razem z innymi zarzutami z wykopu, w ogóle nie oznacza, że chciałem tego użyć.
Niestety z dalszej części materiału łatwo wywnioskować, że po prostu kłamiesz, bo widać, że na poważnie zajmowałeś
A jak wy sprawdzacie te Monad Earning? No na przykład Piec Lukiego sprawdź moje i zobaczymy, czy się zgadza. A nie, kto to pisał? Ktoś inny to pisał, kurwa. I, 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 i Mrak. Weź sprawdź moje. O, Social Blade Konopski. Dobra, a jak zmienimy na JAPCZAN? Ciekawe, czy to się pokrywa, bo ja chcę sprawdzić, czy to działa. JAPCZAN. Co, kurwa?
A to jest chyba rozbieżność, nie? Od tylu do tylu. Czy nie? Jak to działa? A między, tak, pomiędzy.
No dobra, ale kurwa, skąd ta górna granica jest? Chyba z pizdy. To jest.
No pewnie w U S A tyle by dostawali.
<coughs> A, możliwe. No a to nuta z Ksajem było, ona pięć baniek zrobiła, widzowie. No to to jest kurwa trochę przekłamane wszystko, bo ona robi wyświetlenia.
<laughs> Z kitu, to pokazuje ile w Polsce, a potem masz ile w Ameryce byś zarobił.
Zajmowaliście się sprawą współpracy Moniki z Carpatree.
Cześć, cześć, Misza.
W poście z wykopu były tylko szczątkowe informacje. Natomiast ty w swoim materiale pokazałeś, że zrobiliście dogłębny research. Dokopaliście się do artykułów sprzed kilku lat. Przeanalizowaliście wpisy na forach i opinie w Google. Problem w tym, że znowu tradycyjnie zawiódł research i zaraz będzie ci po prostu wstyd. Po pierwsze, większość artykułów, które wkleiłeś, dotyczą innych marek. Monika współpracuje z marką leginsów Carpatree, a ty
Anonymous wysłał pięć złotych. Przecież to, co on kurwa płaci za tydzień, to jest prawie tyle, ile minimalna za godzinę X D.
Daj spokój, Anonymous, daj spokój, kurwa.
wklejałeś artykuły o Aloha from Deer lub mister Google. No ale rozumiem, że po prostu brakowało ci argumentów i liczyłeś, że jakoś to przejdzie.
Spójrzmy, co tutaj Konopski napisał. Lethe, spółka Chmielniaka, pod którą podpięte jest kilka marek odzieżowych, w tym Carpatree. Kolejne kłamstwo. Carpatree nie jest podpięte pod Lethe. Lethe i Carpatree to dwie osobne spółki. Prezesem Lethe jest Chmielniak, prezesem Carpatree jest Paweł Koszyk. Chłopie, masz cały research team, a nie potraficie zweryfikować tak prostej informacji? Przecież to zajmuje trzydzieści sekund.
Twierdzisz, że definicję skamu specjalnie okroiłem i sugerujesz widzowi, że marka leginsów Carpatree powinna pod nią podchodzić, bo dwa lata temu mieli opóźnienia w dostawach.
Dlaczego próbujesz trochę zwęzić definicję skamu? Przedstawiasz definicję skamu, w której sprowadzasz ją tylko do trzech przypadków. Czy gdybyś ty kupił produkt z zapewnieniem, że dojdzie do ciebie w ciągu kilku dni, to czy nie czułbyś się oszukany, gdyby firma dostarczyła ci produkt po kilku miesiącach zwlekania?
To teraz
Co to za muza? <laughs>
posłuchaj. Większość opinii, które zacytowałeś, pochodzą z okresu pandemii.
O!
Nie wiem, czy wiesz, ale były wtedy lockdowny.
Patrz na generala.
Cała branża tekstylna
Dobrze, Luki, patrzam. Już? To to?
No zajebiste.
A co, co to znaczy? Da się zmieniać pozycję?
No. No i generalnie.
Dobra, gramy w to, widzowie.
miała problemy. Gdy ktoś z pracowników szwalni zachorował, to wszyscy, którzy mieli z nim kontakt w pracy, przymusowo szli na kwarantannę. I teraz uwaga! Po filmie Konopskiego napisała do mnie jedna z klientek, która zamawiała od nich rzeczy w tamtym okresie. Okazuje się, że Carpatree na bieżąco informowało klientów o opóźnieniach. Na stronie była o tym stosowna informacja, a co więcej, firma szyła wtedy maseczki dla szpitali. Niezły plot twist, co nie, Konop? Nie wiem, czy pamiętasz, ale raczej tak, bo byłeś w tamtym okresie specjalistą od wirusa. Na początku pandemii był ogromny problem z maseczkami. Brakowało ich wszędzie, a biznesmeni wyzyskiwacze, czyli twoja rasa, zwęszyli interes i sprzedawali maseczki na Allegro za ogromne kwoty. Carpatree postanowiło uszyć kilka tysięcy maseczek i za darmo przekazać je szpitalom. Masz tutaj nawet post pani senator.
Chmielniak zorganizował w swojej fabryce szycie masek i charytatywnie przekazał na potrzeby bielskich szpitali tysiąc pięćset sztuk. W kolejnych tygodniach będą kolejne maseczki dziesięć tysięcy sztuk.
A ty kurwa teraz sugerujesz, że firma jest skamem, bo przeczytałeś kilka negatywnych opinii w Google? Serio, Konop, nie jest ci wstyd? Każdej firmie odzieżowej
Ale te Karpa Trima, kurwa, Tak darmową reklamę. Oni kurwa, ten prezes to pewnie siedzi i tak se kuca napierdala do tych filmików. O tak kurwa. No, jak ma trzy monitory, to na każdy kurwa się zlał.
Której można wystawić opinię w internecie, zdarzają się pochlebne i niepochlebne opinie. Powinieneś mieć o tym pojęcie, bo sam taką działalność prowadzisz. No ale ty nie dajesz przecież swoim odbiorcom możliwości zopiniowania twoich ubrań. Ciekawe dlaczego?
No niestety. No niestety, że tak powiem, nawet na szwie mi poszło, ale żeby nie było, jest porwana. No, jakością się nie popisałeś i ten zakolak po raz drugi zniszczył twoją bluzkę. No musisz znów popracować. Może za następne pół roku ci wyjdzie coś.
Gdybyś miał jeszcze jakieś wątpliwości, to sprawę skomentowały
Nie no, koszulkę to raczej większość koszulek się rozerwie, ale... Ale Jasiu fajnie porwał.
również inne kanały komentarii.
Jak poszukamy sobie opinii w internecie na temat Carpatree, widać, że ta firma to nie jest scam. Kropka.
Jeśli firma nie zapadła się pod ziemię i zwraca pieniądze, to nie jest to scam.
Psst, Monia, jak chcesz mieć menadżera, to daj znać, bo ten twój to jest jakiś
I tutaj trzeba umiejętności Konopskiego faktycznie pochwalić. Od wakacji dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie współpracowaliśmy już z Carpatree, gdyż mieliśmy inne kolidujące współprace. Natomiast dzięki nagonce Konopskiego wznowiliśmy rozmowy i w marcu podpisaliśmy nową kilkumiesięczną umowę. Dzięki Konop, myślę, że należy ci się prowizja. Co powiesz na dwadzieścia złotych?
<laughs> Nie no, jaki chuj jebany druid. No dobra, rozpiździolił go kurwa. Ale gadał, jak gdzieś pytałem Wardęgi, Wardęga mówił, że go rozkurwi. No rzeczywiście kurwa, no nie ma co gadać.
Przejrzałem całą teczkę Konopskiego na mnie i nie mogę się doczekać.
Dlaczego znowu wmawiasz swoim widzom, że wciągnąłem moją roczną teczkę na ciebie?
Ale przecież ja nic takiego widzom nie wmawiam. Ja po prostu uważam, że ty nic sensownego przez ten rok nie zebrałeś. Czy gdyby Konop miał faktycznie jakąś teczkę, tworzyłby specjalny dział na Discordzie, by jego research team szukał na mnie brudów? Co więcej, okazuje się, że Konopski wypisuje do innych influencerów, z którymi kilka lat temu miałem
Blownikow wysłał pięć złotych. No co jest jak jest Konopski, możesz Wardędze chuja oblodzić, ostatni bastion internetu i prawdy znowu górą wataha.
dramy, by coś na mnie nagrali. Na Fame M M A spotkałem Danego.
Dzięki za piąteczkę.
Poinformował mnie on, że Konopski do niego napisał.
Siemka Dany. Szykuję grubszy materiał na Wardęgę, gdzie między innymi będę wspominał o tym, jak cię pomówił o kupowanie wyświetleń i nigdy nie przyznał się do błędu. Jak wspominasz tamten okres pod względem twojego stanu psychicznego?
Konop, mam dla ciebie odpowiedź od Danego.
Źle się czułem, ale na pewno nie gorzej niż Leksiu po twojej dramie.
Szachmat, co Konop? Co najlepsze, Dany odpisał w podobnym tonie Konopskiemu. I wiecie, co zrobił nasz młodociany detektyw? Tak się spocił, że usunął swoje wiadomości do Danego oraz wywalił go z listy osób, które followuje. Za karę, że Dany mu nie pomógł, to Konop cofnął mu followa. Ojej!
Dobra, nie obrażaj się.
Na szczęście Dany zdążył zrobić dla mnie screena twojej wiadomości. Co ciekawe, ty, Konop, masz serio nie po kolei w głowie. Piszesz do Danego, by ci pomógł w dramie ze mną. Gdybyś potrafił wykonać jakikolwiek research z tym swoim teamem, to wiedziałbyś, że po tym jak oskarżyłeś Leksia, to trzeba było wycofać z marketów wszystkie płatki z jego wizerunkiem. Dystrybutor miał przez twój film spore problemy. A wiesz, kto był związany z dystrybucją?
Dany. Podobne zabiegi wypisywania do influencerów stosuje doradca Konopskiego. Wypisują do trenerów, by ci nagrali
<laughs> O, Karioner, mój ulubiony, kurwa, Mąci Woda. <laughs> A wczoraj jak się Karioner, bo daliśmy hosta wczoraj dla Karionera w nocy, bo on zawsze siedzi do dziesiątej, jedenastej rano, jak się odpalił na Rafoniksa jeszcze, Jezu.
coś na moją dziewczynę. Rozumiem, że teraz Monice się dostaje, bo jest moją dziewczyną.
Na wszystkich on się odpala.
Wątpię, Konop, że szukałbyś na nią brudów, gdybym nie był jej chłopakiem.
A ja pokażę tą wiadomość? Czekaj.
Staje, bo jest moją... Psują do trenerów,
A, okej.
by ci nagrali coś na moją dziewczynę.
To widziałem to.
Rozumiem, że teraz Monice się dostaje, bo jest moją dziewczyną. Wątpię, Konop, że szukałbyś na nią brudów, gdybym nie był jej chłopakiem. Jak to Konopski ma już w tradycji, lubi przeczyć sam sobie.
Co Alberto powiedział o Sentino?
U Boxdela zarzekał się, że nie planował w żadnym swoim materiale użyć argumentu o N F T.
Nie chodzi o żadne N F T czy niszczenie środowiska, bo to jest w ogóle z dupy punkt i totalna bzdura. Co prawda taki punkt był wypisany na tym Discordzie, ale to nie było przeze mnie, tylko przez jednego z moich researcherów. I to w ogóle no, no, czegoś takiego bym nie użył, nie?
Co jednak zrobił w swoim materiale? Użył argumentu o N F T.
Czy to, że właściciel firmy L E T H posiadał już w dwa tysiące dziewiętnastym roku siedemnaście firm, jest twórcą kontrowersyjnych N F T, o których było niedawno tak całkiem głośno, nie wzbudza twojej czujności? Przecież o jego miśkach N F T promowanych między innymi przez Magdę Gessler czy Gonciarza było tak głośno, że pojawiło się sporo materiałów, między innymi dwugodzinny podcast Gargamela, czy film Dominika Bossa Afera o N F T, który, uwaga, sam skomentowałeś słowami: dobry odcinek, Gonciarz i Nowak zawsze w formie. Czy to wszystko nie zapaliło ci czerwonej lampki?
Jak bardzo durny jest to argument? Konopskiemu chodzi o to, że udziałowiec Carpa Tree, Jakub Chmielniak, ma także inne spółki. Jedna z nich, Fanadise, zajmuje się N F T. Konopski twierdzi, że z racji tego, że N F T jest dość kontrowersyjne, to powinienem się poważnie zastanowić nad współpracą z Carpa Tree. Tylko że człowieku, to są dwie osobne firmy. Z N F T ani ja, ani Monika nie mamy nic wspólnego. Jeśli chodzi o spółkę Fanadise, to sam krytykowałem ich działania, choćby przy współpracy z Marty Renti.
Fanadise, to tam Stu założył z jakimiś z, z ziomkami, z innymi inwestorami, no i się bawią w to. Jeden w ogóle z waszych inwestorów się wygadał, więc nawet mam tam jakieś nagrania z tego. Chuj, kurwa, z tym.
Milion złotych.
Spójrz, jaka twoja logika jest idiotyczna. Ja nie współpracuję z Fanadise, współpracuję z Carpatree, firmą, która robi leginsy na dupę. Nieprawdopodobne, jak sytuacja z Leksiem przerodziła się w dramę pomiędzy mną a Konopskim. Chłopie, ja w moich materiałach pokazałem twoje błędy dotyczące Leksia. Zamiast przyznać się wprost i go przeprosić, to postanowiłeś na siłę coś na mnie nagrać, żeby się odegrać. Od kilku miesięcy straszysz, że masz potężną teczkę.
Pokażę wam jeszcze kilka ciekawych faktów na jego temat, które zbierałem przez ostatni rok.
Several months later.
Chyba się starzejesz i wypadasz z formy. Jak chcesz usłyszeć moje zarzuty, to po prostu na nie poczekaj. Dostaniesz wszystko na tacy w swoim czasie.
To jest takie powiedzenie w Polsce, brzydkie zresztą, nie strasz, nie strasz.
Ile mamy jeszcze czekać? Po prostu wrzuć co masz i pokaż temu dziadowi z lasu, gdzie jego miejsce.
To film.
Mówisz, że teczkę zbierałeś od roku i co, dalej nic się nie klei?
Władca, y, Władca Pierścieni.
Napisz do mnie, podrzucę ci kilka brudów na mnie, by dodać ci otuchy.
Dwie wieże.
Zastanów się, czy takie przedłużanie sprawy jest ci w ogóle na rękę. Zniszczyłeś Leksia i zdobyłeś na tym ruchu w styczniu sześćdziesiąt tysięcy nowych subskrybentów. W lutym i marcu zanotowałeś jednak spadki. Jeśli dalej ego nie pozwoli ci na to, by w końcu go przeprosić i dalej będziesz się miotał, to doprowadzisz do tego, że wszystko, co zyskałeś na początku roku, do wakacji po prostu stracisz. Swoją drogą, skoro znalazłeś czas, by szukać brudów na moją dziewczynę, to czemu dalej nie znalazłeś czasu, by odnieść się do sprawy z kopiowaniem filmu Świeżaka? Dlaczego dalej nie odniosłeś się do cenzurowania Rewo na swoim kanale?
Oczywiście w filmie Konopa zabrakło mi odniesienia się do zarzutu skopiowania filmu od Świeżaka, czy też wytłumaczenia, dlaczego swego czasu Konop zbanował słowo Rewo na swoim kanale.
No cóż, moi drodzy, trudny rywal się wylosował.
Losowanko, zapraszam. Ding, ding, ding.
Nie no, z tym banowaniem, no to wyjebane. No ja też se mogę Evrona zbanować, żeby nie przychodził. No to to akurat takie prawo, ale... Tutaj podpierdolony filmik od świeżaka, no ciekawe, ciekawe.
Ding, ding. Zaczynamy. Losu, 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 losu. Oj, trudne, trudne się wylosowało.
Bierze mnie na wyniszczenie i chyba czeka, aż mi się mana skończy. Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Wataha nie gryzie, Wataha pożera. Z, do zobaczenia. Z osób, które zostawią komentarz, jedną, która wygra dwadzieścia złotych i maczugi keczupowe.
Wataha wysłał pięć złotych. Zoba Japczan, tu są prawdziwe dawne dramy, zoba najpierw sam, ale to aktorzy slash shorts slash xfilmnych
To chcę ja. Wataha nie gryzie, Wataha pożera. Potrzebuję tych maczug.
All feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.